Objeżdżamy dokładnie tydzień przed zawodami trasę chojeńskiej edycji Ligi Zachodniej M T B, Chojna Stoki. Jesteśmy po czternastu kilometrach rozbiegówki wokół jeziora, po pierwszym podjeździe na Wzgórze Krzymowskie i skręcamy w lewo w ten oto singiel prowadzący na Górkę Rzeźnika. Wyjeżdżone, widać, że sporo osób objeżdża. Łatwiej odczytać prawidłową linię, optymalną linię. Apelujemy, żeby trzymać się ścieżki wykoszonej. Obok mogą być pniaki, gałęzie. I tu czeka nas kulminacyjny podjazd pod górkę przed Górką Rzeźnika. Tu tylko staniemy chwilę. Przepiękny widok. Widać kościół mariacki w Chojnie. I jedziemy dalej. I tu dojeżdżamy do finału podjazdu pod Górkę Rzeźnika. Dębową Górkę. Na wyścigu nie będzie czasu, ale teraz spojrzymy sobie na widok w dole jeziora Ostrów, przy którym mamy polanę startową.